A jaki był styczeń dwa tysiące piętnastego roku? Choć rok temu wydarzenie odwołano, tegoroczna zmienna pogoda nie przeszkodziła w ostrej sportowej rywalizacji. Na trasach przy promenadzie oraz w lesie Kumiecie odbyła się dwudziesta siódma edycja biegu jaćwingów. Po piątkowym trzykilometrowym prologu w sobotę zawodnicy z Polski oraz zagranicy zmierzyli się na trasach od dwustu do dwudziestu dwóch kilometrów stylem klasycznym w różnych kategoriach wiekowych. Niedzielne zmagania stylem dowolnym to między innymi dwudziestokilometrowy bieg główny, który wygrał uczestnik z Krynek. Na podium znalazło się także dwóch zawodników z Litwy. W biegu towarzyszącym na dziesięć kilometrów drugie miejsce zajął gołdapianin Robert Sadowski. Organizatorem wydarzenia był Ośrodek Sportu i Rekreacji w Gołdapi przy współpracy z Nadleśnictwem Gołdap.
When you look inside your soul, maybe that next chance will never be.
W ferie zimowe nie można było się nudzić. Bogatą ofertę zajęć oraz wydarzeń dzieciom i młodzieży zaoferowały gołdapskie instytucje. Podczas codziennych zajęć w Domu Kultury w Gołdapi na najmłodszych czekały zajęcia artystyczne. Dzieci uczyły się między innymi gry na bębnach, zdobiły ekotorby, wykonywały magnesy na lodówkę. W pierwszym tygodniu ferii odbył się także karnawałowy bal przebierańców. Poza dobrą zabawą przy dźwiękach muzyki każdy miał zrobione pamiątkowe zdjęcie w przebraniu. Także inne instytucje zagwarantowały dobrą rozrywkę w czasie ferii. W Gołdapskim Liceum codziennie odbywały się zawody sportowe, w tym turniej tenisa ziemnego w różnych kategoriach wiekowych. W poradni psychologiczno-pedagogicznej dzieci i młodzież mogła skorzystać z licznych zajęć plastycznych.
Ponad sześć tysięcy złotych trafiło na konto Zespołu Placówek Edukacyjno-Wychowawczych. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie ósmy charytatywny halowy turniej piłki nożnej pod hasłem Bądźmy razem. W zawodach sportowych udział wzięło wiele drużyn z całego regionu. Najbardziej widowiskowym okazał się mecz, w którym udział wzięli parlamentarzyści, którzy pokonali drużynę gołdapskich samorządowców dwa do jednego. W przerwach między kolejnymi zmaganiami odbywały się licytacje. Pieniądze zostaną przeznaczone na zakup urządzeń i sprzętu sportowego dla sekcji sportowych działających w ośrodku.
Ale ja nagrywam, wiecie? Tak. Tak.
Miśka też dostanę? Nie, rozdajemy pancernika. Pancernika też dostanę? Malutki jestem.
Naprawdę było ciężko, trzecie kółko miałem kryzys, ale dałem radę. No, to słusznie wywalczone pierwsze miejsce, naprawdę. Jest power, jest moc.
Kto wygra mecz?
Kto? My. A kto gra?